Ja to muszę zrobić w końcu, Lilac Fill. Jakby przed chwilą wywaliłem się na 91%. Jestem tak wkurzony, że po prostu muszę to przejść. Będę próbował zrobić wszystkie coiny. Znaczy, w sumie to nie wiem, jak z ostatnim coinem, bo jak próbowałem go zdobyć, to się właśnie wywaliłem na 91. Bo tam jest takie chamskie trzy bloczki jak w Mario, które trzeba kliknąć na chyba potrójnej albo podwójnej prędkości. No więc no, to jest trochę ciężkie i oczywiście musiałem kliknąć zamiast przytrzymać, tak jak pisało, więc no. No jak widzicie, no najlepszym graczem to ja nie jestem. Na hardesta mam Electroman Adventures, co wcale nie jest jakimś wynikiem wielkim, w sensie osiągnięciem, bo Electroman Adventures to jest łatwy poziom. Ale zrobiłem na przykład 41% na Clubstepie, ale to na innym koncie. W sensie, bo na tablecie grałem wtedy, a teraz gram na telefonie, więc no. Zrobiłem jakieś 19 czy tam 20% na Chaotic Everything 2. Jest taki weekly czy tam eventowy demon łatwy. Zrobiłem na nim jakieś 12 czy tam 13%. To jest dla mnie dobry wynik, bo ja nie umiem grać. I to jest moje pierwsze daily, które najprawdopodobniej przejdę. I tutaj nie mam pojęcia, co zrobić. Ja chyba muszę najpierw wlecieć do portalu. Po czym... Tak, ja muszę najpierw wlecieć do portalu, bo ja tam muszę... Dobra. Ja ciągle myślałem, że tam trzeba szybciej, że tam trzeba wejść, zanim się wleci do portalu trzeba kliknąć, a to się okazuje, że nie. Że tam trzeba właśnie na odwrót. Fill Lilac, czy Lilac Fill. No bo teraz nie wiem, jak się nazywa level, mi się nie pokazuje. Chyba Lilac Fill. No to jest dosyć łatwy hardest, ale, znaczy harder, ale ja po prostu nie potrafię grać, więc no dla mnie nie jest łatwy. No tak przeszedłem też Power Tripa jakieś 5 razy. A on jest najcięższym poziomem w Sub-Zero. I wcale nie jest aż taki łatwy, jakby się wydawało. Czemu ja kliknąłem przed padem? No, przed tym launchpadem. Śniadanie pad. Tak, to jest śniadanie pad od dzisiaj. Głupia żaba.
Że chodzi o to, że tam żaby są jakby, w sensie, no nie wiem, no przypomina żabę, więc to jest żaba od dzisiaj. Tu. No przecież kliknąłem! W ogóle dla mnie to jest nie na rękę, że zaczynamy piłką. Ja bardzo nie lubię piłką grać. No i oczywiście musiałem zapomnieć o tym coinie pierwszym, jak zawsze. I patrz, teraz to pewnie przejdę. Jestem idiotą! Myślałem, że się zabija od tamtego kolca, co był na górze. A w ogóle dajcie znać, jeżeli ktoś ogląda ten odcinek, dajcie znać, co myślicie o tym edicie mojego królika, bo z tego co widzę, no to ma trochę dużo wyświetleń, bo jakieś ponad 1000. A to jest dla mnie zaszczyt w końcu mieć tyle wyświetleń. Oczywiście musiałem pasnąć, znaczy nie pasnąć, nie wiem, jak się mówi. Musiałem to po prostu zdupić te kliknięcie i tyle. Pasnąć to jest dobrze je zrobić, więc no. Ogólnie większość ludzi mówi, że dobrze, że lepiej się gra w Geometry Dash, jak się z kimś rozmawia. Mi jest dużo lepiej, jak jestem skupiony i po prostu jest cisza, nie? Ja tylko słyszę muzyczkę i mogę się synchronizować. Tylko właśnie tutaj chyba nie ma tej synchronizacji, ale ja nie jestem pewien, bo nie znam się na Geometry Dash, jestem totalnym noobem. Oczywiście musiałem podskoczyć przy tym launchpadzie czerwonym, no! Ale to dobrze, że nawet nie słyszeliście, jak się wcześniej wydarłem, nie? Bo wcześniej, jak się wydarłem, kiedy się wywaliłem na tym 98, znaczy 91, to już w ogóle. Kubki te takie są w uszach, nie wiem, jak to się nazywa. Bębenki. Bębenki słuchowe by wam wywaliło, gdybyście to usłyszeli. Ten moment jest fajny. Z tym pajączkiem.
Tego momentu nie lubię, bo się zawsze na nim wywalałem. Tego momentu bardzo nie lubię. I tego robocika całego nie lubię. Tak! I oczywiście musiałem podskoczyć w tym głupim miejscu, ale dobra, już wiem, że to się robi tak, jak ja myślałem. Oczywiście nie wziąłem tego coina tam na dole. Jakby, bo ogólnie te coiny są łatwe, ale ja nie jestem najlepszy, przez co mi jest je ciężko zdobyć, nie? Ogólnie poziom też jest bardzo łatwy, tylko że ja po prostu jestem noobem i nie umiem grać. No o tym mówię, że jestem totalnym gównem. Czemu ja znowu nie zrobiłem tego coina? To ja nie wiem. Czemu zapominam. Bo nie taki, on jest dla mnie po prostu taki nieistniejący czasami. Tak samo jak ostatni coin. Jest po prostu dla mnie nieistniejący. Na przykład dla mnie taki coin na Stereo Madness ostatni jest nieistniejący, nie? O wszystkich innych pamiętam i zawsze je robię, jak przechodzę Stereo Madness, bo po prostu mi jest łatwiej tak robić, bo ja zawsze jak przechodzę Stereo Madness, to robię coiny, przez co po prostu ja się nauczyłem tak grać, ale jakoś o ostatnim nigdy nie pamiętałem. Po prostu zawsze go olewałem, bo był po prostu dla mnie za trudny. Ale później zauważyłem, że nie jest trudny.
I can share my love with you. No one knows.
Ale przez to, że ja nawet nie wiem, czy ta piosenka ma prawa autorskie, ten Lilac. Field Lilac, nie pamiętam, jak to się nazywa. Ale raczej ma, bo nie było NCS napisane. No oczywiście musiałem to zdupić, no! Bo jestem takim debilem, no! No oczywiście, tak. Wolę się na pierwszych kliknięciach, oczywiście. Tak, kliknij jeszcze to gówno. A nie, dobra. Ja zbiorę jarzynkę mocy. Jeżeli to... Nieważne. Jeżeli w tej próbie nie pójdzie mi dobrze, to ja nie wiem. Jarzynka mocy jest jakaś zdupiona. Albo niedobrą jarzynkę zjadłem. Jestem idiotą.
On jest idiotą, w sensie ja. Nie mówię o sobie. Debil dla mnie jest taki jak mało kto. Nikt mnie nie lubi. Coś tam, coś tam, coś tam, coś. Jestem zwalonym idiotą. Ja nie umiem nawet grać w Geometry Dash. Dobra, skończyłem to. Lilac Hill. What a day. Ja zdobyłem tylko tego coina. Ale co to jest ten What a day? Gdzie on jest? Kurde. Complete a daily level on normal. Aha, dobra. No, mi się podoba.